Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Co zrobić, aby zagłosować w Polsce poza miejscem stałego zamieszkania? trzynastego października wybory do Sejmu i Senatu. Lokale wyborcze będą otwarte od siódmej do dwudziestej pierwszej. Chcesz zagłosować poza miejscem stałego zamieszkania? Złóż wniosek o dopisanie do spisu wyborców w wybranym przez siebie obwodzie głosowania w urzędzie gminy, w której zamierzasz głosować poza miejscem zamieszkania. We wniosku podaj nazwisko i imiona, imię ojca, datę urodzenia, PESEL, adres stałego zamieszkania oraz adres, pod którym czasowo przebywasz. Masz na to czas do ósmego października. Możesz głosować również na podstawie zaświadczenia o prawie do głosowania. Aby je otrzymać, złóż wniosek w urzędzie gminy, w której znajdujesz się w spisie wyborców. Masz na to czas do jedenastego października.